Cześć! Ja co prawda do porannych ptaszków nie należę, dlatego z tym wstawaniem bywa różnie, ale jak już muszę, a często niestety muszę wstać, no to wolę zjeść sobie coś dobrego na śniadanie, bo to jednak dodaje mi energii i takiej mocy do działania na resztę dnia.
Dokładnie. Poza tym nie wiem, czy wiecie, ale zjedzenie czegoś rano znacznie poprawia nam nastrój. Więc może nie jest najgorszym pomysłem umilenie sobie początku dnia pysznym posiłkiem, prawda?
Tak, no to zaczynamy. Zobaczcie nasze propozycje. Okej, to pierwsza propozycja będzie taka trochę typowo nietypowa, bo będzie to pieczona owsianka, którą można zabrać ze sobą na wynos. Ale uwaga, jest to przepis, który podesłała nam jedna z naszych widzek, Dorota. Dzięki Dorota, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Jednak my go odrobineczkę zmodyfikowałyśmy, bo tam Dorota podała nam propozycję z jabłuszkiem, a my zrobimy z bananem. Zobaczcie. Dwie szklanki mleka wlewam do rondelka i mocno podgrzewam, ale nie zagotowuję. Następnie do miski wsypuję dwie szklanki płatków owsianych i zalewam je gorącym mlekiem, po czym odstawiam na 10 do 15 minut. Kiedy płatki owsiane zmiękną, dodaję do nich 30 g wiórków kokosowych, garść orzechów laskowych oraz dwa pokrojone drobno banany. Tak na dobrą sprawę to wcale nie muszą być banany albo orzechy. Możecie użyć dowolnych waszych ulubionych dodatków, nie wiem, na przykład rodzynek, nasion, owoców, a w wersji wytrawnej nawet to mogą być warzywa. Na końcu do masy owsianej dodaję 3 łyżki miodu oraz 2 jajka i wszystko dokładnie mieszam. Owsiankę przekładam do naczynia żaroodpornego wysmarowanego masłem albo na blaszkę i piekę mniej więcej 30 minut w 180 stopniach do zarumienienia. Przepis, jak widzicie, wcale nie jest skomplikowany, a w dodatku możecie go dowolnie modyfikować. A najlepsze jest to, że można ją zjeść albo od razu, albo zabrać ze sobą do pracy lub szkoły.
Przepis na kotleciki twarożkowe odkryłam całkiem niedawno i bardzo tego żałuję, bo totalnie skradły moje serce, a raczej żołądek.
Weź.
<laughs> Słuchajcie, robi się je bardzo szybko i są naprawdę pyszne. Zobaczcie. Zaczynam od posiekania i podsmażenia na patelni jednej niewielkiej cebulki. W międzyczasie do miski wsypuję 250 g sera twarogowego, 5 łyżek mąki tortowej, wbijam jedno jajko, wciskam ząbek czosnku i wszystko razem mieszam. Doprawiam szczyptą soli i pieprzu, po czym dodaję podsmażoną cebulkę i ponownie mieszam. Z powstałej masy formuję małe kotleciki i obtaczam je w mące. Słuchajcie, gdybyście mieli problem z uformowaniem tych kotlecików, to dosypcie sobie jeszcze troszkę mąki. Kotleciki smażę z obu stron na złoty kolor na średnim ogniu. Jeżeli jesteście fanami ruskich pierogów, to te kotleciki na pewno Wam posmakują. Można je podawać z serkiem śmietankowym, ulubioną sałatą lub na przykład sosem czosnkowym. Ja jednak najbardziej lubię same, bez żadnych dodatków, posypane jedynie szczypiorkiem.
Na koniec zostawiłyśmy coś może trochę mniej zdrowego, ale za to bardzo treściwego i naprawdę pysznego.
Dokładnie. Pokażemy Wam jeden z moich osobiście ulubionych śniadaniowych przepisów na wyborną zapiekaneczkę.
Na początku do miski wbijamy 2 jajka i roztrzepujemy je z odrobiną soli i pieprzu.
Do mieszaniny jajek dodajemy jedną łyżkę śmietany oraz jedną łyżkę keczupu, po czym znowu mieszamy.
Dosypujemy 100 g startego żółtego sera i ponownie mieszamy.
Teraz kromki chleba smarujemy masłem z obu stron, po czym na jednej stronie rozkładamy przygotowaną wcześniej masę.
Tak przygotowane kanapki układamy na kratce i zapiekamy w piekarniku w 180 stopniach do momentu roztopienia się sera.
Aby nie pobrudzić za bardzo piekarnika, wyłóżcie sobie jego dno folią, bo z kanapeczek może trochę kapać. Jeżeli nie obawiacie się nadmiaru tłuszczu, to takie zapiekane kanapeczki świetnie wychodzą również przygotowane na patelni pod przykrywką. Ten sposób pozwala cieszyć się naprawdę wybornym smakiem.
A jeżeli wolicie śniadanko z dodatkiem mięsa, no to do mieszanki sera i jajek śmiało można dodać drobno pokrojony bekon, szynkę albo kiełbasę. Wszystko zależy od Was. Smacznego!
Wiemy, że nasze propozycje zajmują trochę czasu, ale jeżeli uda Wam się jakoś go wygospodarować, to naprawdę warto.
Albo można sobie takie pożywne śniadanie zaplanować na weekend, będzie pysznie. Kochani, bardzo lubimy dostawać od Was przepisy. Jeśli macie ochotę się nimi dzielić, to podsyłajcie nam swoje propozycje na sprytnebabki@gmail.com, a postaramy się pokazać je w odcinku.
Pamiętajcie o łapce w górę pod filmem i życzymy smacznego!